Powinniśmy wystosować y, oświadczenie na początku odcinka, że Łukasz oficjalnie spizdował i nie pojedzie ostatniego odcinka wyścigu w historii F jeden dwa tysiące dwadzieścia, tak?
Tak, tak.
Tak.
Możemy coś jeszcze sprostować, że w tym czasie na przykład sobie robię kolację i uważam, że to, że jest worth.
A, dobra, myślałem, że coś...
Konia walę.
Kupuj nową formułę, bo dzisiaj jedziemy.
Dzisiaj?
Co?
Testowo.
Co robimy?
A nie, Kasia mi się nie pobierze szybko.
Dzisiaj?
Bo ja niestety nie mogłem, bo muszę miejsce na dysku zrobić.
Tak. Nanosekunda po zakończeniu wyścigu Kuba klika Alt F cztery i usuwa system trzydzieści dwa, no.
Tak? Wydaje mi się, że nawet nie po zakończeniu wyścigu, tylko po zakończeniu turn one, jak się wypierdoli. Żartuję oczywiście, Kubuś, you are...
Nie, nie, nie.
You are... Nie, <laughs> nie, nie, nie.
Bezbłędnie jedziemy.
Przez kogo?
Bez błędów.
A.
Kasia kurczunek daje jakieś trzydzieści sześć zero, to chuj.
<laughs> trzydzieści sześć zero to ja się bałem, że to jest gówno.
To nawet więcej niż moje P B na time trialu.
trzydzieści sześć zero? Ha! Takie coś to on robi z zamkniętymi oczami.
Nieironicznie, prawda.
Serio?
No, bo ja mam trzydzieści pięć trzy, to tak się srałem, jak robiłem jakieś trzydzieści pięć sześć, nie? Że nie starczy.
Kubuś, pamiętasz jak, mówi-, pamię-, pamiętasz jak mówiłem, że kibicuję sobie?
Kibicować można zawsze, tak?
<laughs> No i właśnie chciałem powiedzieć, że raczej nie wygrasz, ale i tak kibicuję. Dajesz, Kubuś, dajesz i się nie poddajesz. Ale ten outlap wygląda świetnie ogólnie, chciałem powiedzieć. Naprawdę. Jakby same outlapy były w wyścigu, wygrałbyś to.
Pewnie, co?
No pewnie, kurwa, widać, że on wie co robi. Oj, a jeszcze tutaj prawie Latifiego pierdolno.
Tak.
A ty nie miałeś gdzieś jechać?
This is za trzy minuty.
Rozumiem, przepraszam.
Proszę. Trzy minuty to bardzo długo.
O kurwa, dobra. O tak.
No i...
Ile jebnął?
trzydzieści pięć dziewięć. Ja nawet P B takiego nie mam, kurwa.
Nie załamuj się. Lecisz, lecisz, maleńki.
Dobra, panowie. Miło było was poznać. Do zobaczenia za godzinkę.
Dobra.
Out of you.
O.
Nie.
Dobra.
Choć nie, no nie wychodzę, wyciszę się.
trzydzieści pięć i pół pierdol, no. Dobra, aby P dwa w kwalifikacjach i trzeba jakoś go kurwa w wyścigu wyeliminować sprytnie. I siebie nie.
No tak. No właśnie, to będzie ten pro-, drugi problem, problem.
Ty, ja nie mam takiego problemu. Mogę cię wyeliminować i siebie też.
No, ma przewagę jebany. Trzeba mu to przyznać. No.
Tryhardowo na time trialu.
Ej, Kamak P dwa.
<laughs> No ja, wiadomo.
Jak mnie bot Kamak wyeliminuje.
To mu uściskam dłoń. Nie, żartuję. Ucałuję go. Ale ten zawodnik zapierdala.
Kurwa.
No i zapierdolił.
Jest tragedia. To jest walka z bolidem.
No czym ty miałeś walczyć?
Chyba nie ze mną. <laughs>
No Fame M M A.
No, trzydzieści pięć.
Ty, no do zrobienia, Kubuś. Tylko zapierdalaj do boksu.
Zapierdalam.
<laughs> No, wyjeżdżają teraz.
Ja pierdolę.
Ale powinien zdążyć. Chociaż chuja bym sobie nie dał opcji.
A pobijesz mój czas, czy nie? Jeśli tak, to o ile?
Wątpliwe to jest bardzo.
Ale o ile maksymalnie?
Nie wiem, nie wiem ile ja mam tu tempa.
Mów, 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 że w pizdu i ciut, ciut.
No dwie sekundy szybciej mogę pojechać.
Dwie sekundy?
<laughs>
Kurde, ja, ja trzydzieści cztery dziewięć maksymalnie mogę.
O kurwa. Ale miał ci uwierzyć, co nie? A już dojebał kurwa liczbę, powiem ci, Kubuś.
Bo ja pobiję już dwie dziesiąte tracę.
I Kubuś, a ty miałeś się poprawiać, to te dwie sekundy w ostatnim sektorze znajdziesz? Bo Argentina dzisiaj wygrała.
O, kurwa.
Czy kurczun jedzie? Bo to pytanie. Czy się poprawia?
Poprawia się, no.
Ale czy wystarczająco? Oto jest pytanie. A założę się, że, a założę się, że nie...
Się kurwa z pół sekundy do przodu jest.
Co? Serio?
Z pół sekundy do przodu jest. No.
O. Ty to... No kiepścizna lekutko bym rzekł. Ale tutaj ci, żeby nie unieważnić na ostatnim... O, tekst nie był łapany w zęby.
No bezpiecznie pojechał.
No niestety.
<laughs>
Ale było naprawdę blisko. Wbrew pozorom.
Musiałem zwolnić, żeby, żeby dojechać to. Się trochę stykałem jednak. Jechałem poprzednie.
Bo Barcelona... Kiedy gra Barcelona?
On już steleportowało mi kurczuna.
To mnie rozjebał.
Widziałem to, widziałem. And it's going to Red Bull!
Nie wiem, kurczun mi tak ciebie steleportowało.
Ja potwierdzam, bo widziałem. A jaka jest różnica w ogóle punktów?
Dziewięć.
No to jeszcze kur... A masz wszystko zielone, kurczun?
Tak. Ty, no ale mnie na starcie za każdym razem ktoś mnie wjeżdża.
No to powiem tak.
Trzeci wyścig, kurwa.
Ale ja chyba nie wjechałem w kurczuna.
Nie, nie, nie. Wydaje mi się, że nie. W ogóle go teleportowało. Nagle był pierwszy, potem był Raikkonen nagle.
Tak, potem był nagle koło w koło ze mną, albo to już był Raikkonen.
Że wygrała.
No jak ja jadę sześć sekund wolniej niż on, kurwa no.
Wystarczy, że będziesz drugi.
No nie będę nigdy drugi, jadąc w takim trafiku. Mam do wyprzedzenia piętnaście botów.
Będziesz mimo.
To nie jest track pod wyprzedzanie kogokolwiek.
Our teammate by thirty-eight point five seconds. The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
Jak tam Łukasz Bosik w Baldurze?
E?
Jak tam boss w Baldurze?
No jeszcze napierdalam. Hmm. Chyba zjebałem.
Kurwa, popierdolone są te boty, nie wiem. Ja mam Reacha, kurwa, mam o- Overtake'a, mam D R S-a i nawet nie mogę ich dogonić, a one mnie bez niczego doganiają.
Odjeżdżają mi z D R S-em, kurwa, i z bogatą mieszanką.
Setup.
Ja pobocza zwiedzam.
Możesz jeszcze pitlane zwiedzić i...
There's five laps of fuel remaining.
A, nic to nie zmieni.
Bo Argentina.
Wódki dzisiaj dużo tu miała.
Tam kurwa lepiej jedź, bo znając ciebie to jeszcze wyjebie zaraz kurwa bombowca jakiegoś w ścianę i tyle będzie z mistrzostwa.
Jestem bardzo kons... No, ogólnie miałem powiedzieć, że jestem bardzo consistent driver.
Gap to teammate ahead is fourteen point six seconds.
Spinowałem. Dobrze, że tutaj ściany są daleko, bo no.
Oj, dobrze. Dobrze, że z nad botami miałem jako taką przewagę. By się życie skomplikowało.
Mm. Popycham gościa na, na kurwa herpinie. Odjeżdża mi na prostej na trzy sekundy, nie? Nie wiem.
All right, so we've been looking at the damage. And
Bo Argentina.
Wódki dzisiaj dużo tu miała. No, patrz, kurwa, znowu w tym samym miejscu zacząłeś śpiewać.
Tak?
No, kurwa głupia.
A czemu? Kurwa.
Coś mnie rozproszyć.
Jakbym cię chciał rozproszyć, to bym cię rozproszył albo w szykanie. No. Yellow flag, yellow flag.
we have to replace that front wing. Box now.
Coś czerwonego.
To nie Ferrari, taka ciemniejsza czerwień.
A Raikkonen jedzie za mną.
Mmm, a więc to tak. O kurwa, kurczun pituje. Czyżby to akcja tak zwana burdello bum bum? Czy, czy tak chce zdobyć mistrzostwo? No jest taka opcja.
Już się na mnie przyczai, kurwa.
Jak, <laughs> jakoś tak wolno wyjeżdża z tego boksu, nie sądzisz?
No nie śpieszy mu się.
Też mi się tak wydaje, jakoś... Oj! Oj, oj, oj!
Pro problem jest z silnikiem.
Żółty
Halo, halo.
Halo!
Alfa.
O, o!
O, o.
<laughs> Oj, oj, oj. Mama li.
Engine, engine.
Niebieskie flagi? Co takiego?
We're not racing the car behind. Let them pass when you can. This is your final lap, final lap of the race.
Back to World Champion.
Mm.
Dwudziestce. Ty, bo Kamak to nie najlepiej sobie radzi.
Bo kurczynek też spoko sobie daje radę.
Kurwa, wygrałem dzięki lagowi. Łukasz Impostor zaltabował.
Jak ja nawet wszedł, nie wszedłem do gierki.
Seba w ciszy jak Hamilton.
Man have been manipulated. <laughs> A dawaj kurwa bokiem.
Na pożegnanie z tą gierką. <laughs> E.
E! Dyskwalifikacja! Grande, grande. <laughs> Nicolas Latifi? Mm.
Tamtego dnia też Latifi był kierowcą dnia.
Are you sure about that one? No, no, no.